Okej, więc hej, cześć, witajcie, z tej strony Tara, witam was w kolejnym filmie tutaj z serii Minecraft Przedszkole i ogółem dzisiaj idziemy sobie do przedszkola tutaj oczywiście i myślę, że coś ciekawego sobie zrobimy. W ogóle zostawcie łapkę w górę, jak napiszecie słowo węgiel, to przypnę wam serduszko, myślę, że będzie naprawdę, naprawdę fajnie. Ja bym na waszym miejscu chciał dostać serduszko i tutaj jest ładny konik, jest super fajnie. Ej, tam jest jakiś dym w tym przedszkolu, ej, <coughs> chodźmy szybko. Ej, co jest? Ej, ktoś się tam dusi. Halo, ej, Dynamike, co się tutaj dzieje?
Uciekaj, uciekaj, Tara, uciekaj, Tara, uciekaj, Tara.
Co się dzieje?
O matko, słuchaj, podpalałem dynamity, no
Dlaczego podpalałeś dynamity? To są w ogóle nauczyciele?
i wybuchło wszystko, wszystko wybuchło.
A są nauczyciele w ogóle?
Nie ma właśnie. Chciałem wykorzystać ten moment fragmentu czasu, no i podpaliłem dynamit, no i się palił i się nic nie stało, ale potem nagle wybuchł i wszystko wybuchło i nie wiem, co mam zrobić teraz.
No nie wiem, możemy tu jakoś... Musimy jakoś zdobyć wiadro, żeby to ugasić. Co ty na to, Dynamike?
Słuchaj, słuchaj, mam pomysł, mam pomysł.
Czekaj, a mogę w ogóle zobaczyć to przedszkole trochę?
Czekaj, zostań tu może, okej?
Dobra.
Ja tylko szybko wejdę, zobaczę, jak to tam <coughs> wygląda.
Jeny, tam jest TNT pełno. Ej, dobra, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, tam się w ogóle on dusi. Ja nie mogę, no kurczę, w ogóle, no nie wiem, no piękne koniki tu są.
<coughs> Oj, nie wchodź tam, nie ma już dymu, ale wszystko się pali, słuchaj, w ogóle podniosłem jakieś szyby, bo leżało wszystko na ziemi.
Co się tam dzieje? Naprawdę?
No patrz, patrz, chodź zobaczyć, Tara.
Dobra, idę, idę.
Patrz, patrz, o, wszystko się pali, widzisz?
Co jest? Kurczę. Ej, to szybko musimy jakoś zdobyć wiadro, tam jest rzeka, to weźmiemy wodę i to ugasimy jakoś.
Ale od kogo, wow, słyszałeś, co to wybuchło?
Jeny, wybucha TNT tam chyba jeszcze kolejne.
Tam jest dziura w ścianie, dziura w ścianie jest.
Ja nie mogę.
Ej, dobra, ale od kogo my weźmiemy wiadro?
No nie wiem, może jakoś je wykupimy.
No, to musisz iść poszukać kogoś, a ja mogę pilnować, czy na pewno tu się nic nie będzie działo z tym.
No dobra, dobra, pilnuj i...
Kurde, tu się wszystko pali.
Ja nie mogę, kurczę, dobra, ja idę kogoś szukać.
Dobra, dobra, szybko idź po to wiadro, idź po to wiadro.
Idę kogoś szukać, kurczę, z tym wiadrem. Ja nie mogę, co się dzieje? Dobra, kurczę, muszę znaleźć tutaj jakiegoś sprzedawcę, bo naprawdę, kurczę, wpadłem tu do wody, moje ubranko się pomoczy. Ale kurczę, halo, jest tu ktoś, czekajcie, jestem w tym lesie. O, ej, widzę tam jakiegoś sprzedawcę chyba. Halo, dzień dobry.
O, o, witaj, witaj przybyszu. Co cię do mnie sprowadza?
No nie wiem, ma pan może trochę żelaza? Chciałbym od pana kupić tutaj trochę, albo od razu wiaderko może?
Owszem, mam. Mam żelazo, ale nie przetopione i nie mogę ci go dać, ponieważ je potrzebuję.
No nie wiem, a co mógłbym dla pana zrobić? Bo ja potrzebuję tylko wiaderka.
O. Mogę ci dać tyle żelaza, ale tylko jeżeli przyniesiesz mi piec lub... Znaczy nie, nie lub, nie, nie.
Piec i węgiel.
Piec i węgiel, pan powiada?
Piec i węgiel, tak. I zrobię.
No dobra, dobra.
No, to mi, ale oddasz mi to żelazo oczywiście.
No, oddam.
Tylko zrobisz sobie wiaderko.
Oddam, oddam panu, oddam.
Mhm. No to czekam.
No to wrócę niedługo. Ej, kurczę, dobra, wystarczy, znaczy wystarczy sobie zrobić piecyk. Tam na początku filmu był, kurczę, węgiel, więc tutaj podbiorę temu panu tutaj sobie drzewo trochę, żeby zrobić sobie crafting i te sprawy, wiecie o co chodzi. Dębowe drewno, czekajcie, o kurczę, dobra, chyba jeszcze jedno nam potrzebne jest, bo jeszcze musimy wykopać trochę kobla. Dobra, zróbmy sobie crafting kozacki tutaj i skraftujmy sobie oczywiście kilofik, pyk, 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 dobra, kilof i czekajcie, gdzieś tutaj, o, tutaj w tym jeziorku było, więc, ale poczekajcie, najpierw może wykopiemy sobie kamień ze skały, bo nie chcę w wodzie kopać kamienia, bo i tak to jest uciążliwe trochę, więc czekajcie, wykopię sobie tutaj kamień. 8 kamienia jest jak mnie mam potrzebne na piecyk, więc sobie tyle właśnie wykopię. Pyk, pyk, kurczę, 7, 8, dobra, umiem liczyć jednak, więc idę sobie tutaj jeszcze po węgiel. Kurczę, ale jak tak można w ogóle rozwalić przedszkole, jak dynamike, no nikt by tak nie zrobił inny, no. Kurczę, kurczę, najgorzej. Czekajcie, ile węgla nam jest potrzebne? Na 3 żelaza chyba są na wiaderko. Dobra, wykopmy sobie tutaj jeden węgiel. 3 wykopmy, 3, kurczę, 3 węgle wykopmy sobie. I będzie naprawdę... Nie, dobra, 4, albo dobra, już wykopmy te wszystkie. Pamiętajcie też, żeby napisać węgiel, żeby dostać serduszko i też również zostawcie łapkę w górę. Na 2000 łapek kolejny film pojawia się już, no nie wiem, dzień później, czy 2 albo 3 najwyżej, ale wiecie, no i możecie też napisać w komentarzu, jaki zadymiarz może być w kolejnym filmie. Dobra, dzień, a nie, jeszcze kurczę, crafting, już zapomniałem, znaczy, no, żeby skraftować sobie piecyk. Jestem już, proszę pana, halo.
O, dzień dobry, masz piec i węgiel?
Tak, mam piec i węgiel, już tutaj wkładam sobie węgiel i...
O, to przepalamy żelazo teraz.
O, bardzo fajnie i...
Powiedz w ogóle mi, co ciebie sprowadza do takiego starca?
No kurczę, no... Mój kolega podpalił przedszkole, no i całe jest... No muszę mieć, kurczę, wiaderko, żeby je ugasić.
Co?
No pożar jest.
Czy przedszkole się pali?
Tak.
Jak to? Tam jest mój wnuk!
No.
Dynamike!
Naprawdę? To on właśnie je podpalił i zniszczył.
Co? Jaki głupta z niego! Mówiłem mu, żeby się nie bawił tym dynamitem i to jeszcze w przedszkolu, ale wszystko z nim w porządku?
No tak, wszystko w porządku, uciekł i chyba tam jeszcze bardziej chciał to rozwalać, ale nie jestem pewien.
O matko!
Dobra, jest.
Dobrze, ile potrzebujesz na to wiaderko?
Trzy, to panu oddaję jedno.
O, dobrze, o, super, to ja mogę teraz, o i super, i mam skraftowany pistolet teraz.
Wow.
Dobrze, to, o, dobrze, to ja idę polować na sarny, a wy się zajmijcie tamtym przedszkolem, żeby na pewno się nic nie stało Dynamike'owi.
Dobra, to do widzenia panie dziadku Dynamike'a.
Do widzenia, do widzenia.
Dobra, kurczę, ej, dziwna sytuacja. Chodźmy sobie, weźmy sobie tutaj, sztab, znaczy, zróbmy sobie wiadro i trzeba jakoś ugasić to przedszkole. Ja biorę tutaj wodę i już normalnie idę ugasić ten pożar. Dobra, kurczę, biegnę do tego przedszkola, bo w sumie nie ma co się ociągać. O, Dynamike, co się tu dzieje?
O, szybko, szybko, kurczę, patrz, jak tam się dymi.
Mam już wiadro.
Szybko musisz iść po wodę jakąś.
Ło. O kurczę, mam wodę, mam wodę. To co, gasimy to?
Dobra, dobra. Tak, musisz ją rozlać tam jakoś. Chodź, dobra.
Dobra, to poczekaj, może... O, <laughs> może z góry, poczekaj.
Ja też będę gasił.
<laughs> Czekaj. Tam trzeba dojść.
Oj, uważaj, żebyś się nie podpalił.
Do schodów, na górę. <laughs>
Patrz, tutaj jest most. Albo dobra. O nie! <laughs> Spadłem na dół!
O nie, uratuję cię, daj.
O!
<laughs> Co się dzieje? Nie, kurczę, alarm się włączył.
Szybko, musisz puścić wodę. Puść wodę.
Dobra, dobra, już puszczam wodę. O, dobra.
Dobra, dobra, o, wpłynę nią, wpłynie.
<coughs> Dobra.
O, dobra.
<coughs> Dobra. O, kurczę, tu jest chyba lepiej już.
Dobra, stary. Dobra, jest woda, jest woda. Chodź, musimy gasić.
Poczekaj.
Łapką gaś, łapką.
Łapką? To poczekaj.
Łapką.
O, kurczę.
Ale to parzy, ale dobra.
Poparzyłem się. Au. Czekaj, może wezmę trochę tą wodę, bo wiadrem z wodą będzie się łatwiej gasiło.
Dobrze, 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 spokojnie.
Dobra.
Okej.
Ło, dobra. Ło, tutaj się... Kurczę, wszystko...
O.
Kurde, ło, dobra.
Dobra.
Cały dywan się tu rozwalił.
Dobra, już, dobrze. Dobrze, lepiej, żeby całe, niż żeby się coś się nam stało.
O. Dobra.
To chyba wszystko. O matko, wpadłem.
O, kurczę.
<laughs> Rozlej mi wodę. Rozlej mi wodę.
Dobra, masz.
O.
Masz, kurde. Ale akcja, widzę, zostawcie łapkę w górę za nią.
O, dobra. O matko.
Kurczę, oła. Kurczę, ten...
Co teraz?
No, nie wiem, Dynamike.
Nie, ja też nie.
Ugasiliśmy pożar i... To przedszkole by się całe zniszczyło.
Kurczę, teraz mi się przypomniało, że mój dziadek dzisiaj miał polować na sarny i...
No właśnie, ja go spotkałem i kupiłem od niego żelazo i wiaderko, wiesz?
Co? Wie, że nic mi nie jest. O matko, prawie znowu spadłem.
Wie, że nic ci nie jest.
Ej, dobra, słuchaj, ja może do niego pójdę, okej?
Dobra.
Słuchaj, dam ci moją neterową gwiazdę, okej?
Dobra. A, netherową gwiazdę?
Bo ja nie chcę chodzić do przedszkola.
Naprawdę?
Naprawdę, możesz ją sobie zatrzymać, jakby przyszedł nauczyciel, powiedz, że to wszystko ja, ale ja jeszcze nie wrócę jak coś.
Okej.
Nie lubię przedszkola, widzisz, co się dzieje przeze mnie.
Dobra.
Dobra, ja lecę, cześć.
No. Dobra, siema, do zobaczenia. Kurczę, widzieliście to, dostałem netherową gwiazdę, ale ugasiliśmy pożar normalnie. Świetnie, kurczę, ja teraz czekam na nauczyciela i normalnie zaraz, kurczę, tutaj... Zaraz, no nie wiem, co się stanie. No, poczekamy na tego nauczyciela, no i zobaczymy, jaki będzie wymiar kary albo nagrody. Dobra, kurczę, już trochę tu czekam, może zaraz pójdę do domu, bo jakby nie mam, kurczę, co robić tutaj, a nie ma tutaj żadnego nauczyciela.
Tam, turum, tum, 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 tum.
O! Ej, chyba nauczyciel tu idzie. O, dzień dobry! Ej.
Co tu się stało?
No ogółem, no to Dynamike to wszystko podpalił, ale ja to zgasiłem z nim razem.
Co? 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 Ty to ugasiłeś? Ty tu...
Tak.
O kurczę, ja nie mogę. Jak to się wszystko stało? Powiedz mi, przecież to trzeba zgłosić na policję. Wszystko, pali się, nie, a, oła, moja noga.
No nie, no. Ej, proszę, proszę pana, pan tu wraca.
Dobra, chodź tutaj.
Albo zajdę tu do pana.
Chodź tutaj.
W ogóle mam netherową gwiazdę dostałem od Dynamike'a, bo on mówi, że już nie chce tu chodzić.
O, słuchaj. O, bardzo dobrze.
No i Dynamike dał mi swoją gwiazdę i mówi, że już nie chce tutaj chodzić do przedszkola ogółem, no to już niech pan mu daruje, tam ja ugasiłem ten pożar.
Dobrze, posłuchaj mnie, młodzieńcze. Przeczytam tylko, jak pisze w prawie przedszkola. O, dobrze. Otrzymujesz kolejną netherową gwiazdę.
Naprawdę?
Oznacza to, że awansujesz na Ultra Pro X43 zadymiarza. Czyli możesz walczyć ze wszystkim.
Ja, najlepszy stopień.
Ze wszystkim.
Ja, naprawdę?
Tak.
No to niech pan mi da już tą gwiazdę drugą.
Tak. Dobrze. Dobrze. Poszukam w kieszeni. O, tu jest druga gwiazda.
O, dziękuję, dziękuję. Ja nie mogę, widzowie, mam normalnie gwiazdę, zostawcie łapkę w górę.
Twoi rodzice będą dumni.
No będą, będą, dziękuję, ja tutaj wyjdę już tylnym wyjściem, dziękuję, do widzenia.
Będą. Dobrze. Do widzenia, do widzenia.
Ło, normalnie jestem najlepszym zadymiarzem w przedszkolu, mam dwie netherowe gwiazdy, niektórzy nie mają nawet jednej. W ogóle widzowie, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, zostawcie również subskrypcję z dzwoneczkiem. No i ogółem, no to dziękuję wam za oglądanie tego filmu, ja byłem Tarą i do zobaczenia, cześć!